Cześć, tu Anka na działce. Jest połowa kwietnia. Przyjechałam na działkę, żeby zrobić update i trochę poorganizować ścieżki. No i tutaj widzę, że się trochę porozrastało, bo ostatnio było słońce. Więc proszę bardzo, jest sałata do zbioru. Jest, oj, słabo widać, rukola do zbioru. Co tutaj jeszcze? Kolendra jest do zbioru. To dobrze, bo ja będę akurat gotować z kolendrą. Czosnek, ten szczypiorek czosnkowy też jest do zbioru. Bardzo fajnie. No i więcej sałaty można. Ale co mnie zaskoczyło, to to, że moje zimowe kalarepy <coughs> i rzepy poszły już w kwiaty. Odwaliło im kompletnie i wszystkie wystrzeliły w kwiaty, więc ja kalarepy tej wiosny nie będę miała. Za to mam kwiaty. I najpierw to się wkurzyłam, a potem sobie pomyślałam, ale nie, ale Ania, ale czemu ty się denerwujesz? Popatrz, jakie ładne masz purple sprouting broccoli, green sprouting <laughs> broccoli. Przecież to będzie smakowało dokładnie tak samo jak brokuł na pędach. Proszę bardzo, ile tutaj mam. To sobie nazbieram dzisiaj i będę gotować, i będę żarła. A te kwiaty to są jakieś rzepy tutaj były, tylko ja zapomniałam, co to było, jakaś taka dziwna mieszanka. Też są jadalne, ale rzeczywiście jak najbardziej. Więc się nic nie zmarnuje, wszystko pójdzie do jedzenia, tylko nie na raz oczywiście. Będę sobie to zbierać, powiedziałabym, po kawałku. No i będę wcinać, a kalarepy sobie wysieję jeszcze raz i tyle. Szpinak za to mam taki bydlacki wielki, że a ho, ho, ho. No będzie dużo szpinaku, jeszcze na przyszły tydzień do pracy mi starczy. No i tutaj bobik. Bobik się rozrósł ładnie. Ma piękne, dorodne kwiatki. Mam nadzieję, że dzięki temu, że jest tak zimno, to czarna muszka jeszcze się do niego nie uczepi. W zeszłym roku ja nie oberwałam tych szczytów wzrostowych, stożków wzrostowych. I to też może było trochę przyczyną tego, że te czarne muszki się przyczepiły, ale spróbuję to w tym roku zrobić, żeby było cacy. No i tu tak jak widać ten spadek na tej ścieżce, o tu, to będę dzisiaj wyrównywać. Przywiozłam sobie mnóstwo kartonów, przywiozłam sobie ścinki drzewne, które dostałam od ogrodników. Tu zauważyłam, że kalarepa też poszła w kwiaty. Też się zbierze, wszystko się zje. Nie kalarepa, co ja mówię. Curly kale. Jarmuż, o, jarmuż też mam. Purple sprouting broccoli, proszę bardzo. No i tamten jarmuż w końcu zaczął wyrastać, tak jak powinien, to znaczy iść w kwiaty. I to zdaje się tam o to chodzi, że on mi będzie produkował tych kwiatów jeszcze z boku. No to dobrze, to niech on sobie tam rośnie.
A przy okazji ja się dzisiaj tak zastanowiłam nad moimi sadzonkami, że coś mi słabo tutaj kapusty idą. No to nic nie szkodzi, to będę jarmuż żarła <laughs> i też będzie dobrze. Tylko tutaj niestety przez to, że miałam lenia przez te 3 tygodnie przerwy, a to byłam chora, a to smarkałam, a to kaszlałam, a to rączka mnie bolała i paluszek, no to nie poplewiłam dobrze i tam już widać, że ta trawa zaczyna odrastać. I trochę jestem na siebie zła, trochę sobie myślę, że musiałam odpocząć, bo taka byłam trochę wymemłana jakaś. Tutaj na tej ścieżce też właśnie odrastają takie trawy, których wcześniej, 3 tygodnie temu nie było widać. W międzyczasie to było strasznie zimno, przymrozki rano. To mi się tak trochę nie chciało iść na działkę, żeby się spocić w takim zimnie i zaraz, żeby mnie przewiało, bo to wcale nie jest przyjemne ani fajne. No ale przez to, że jest tak zimno, to na razie i tak nie mogę wyjść do ogrodu z sadzonkami, więc tak jakby nie ma się co ciśnieniować. O, krótko. No to zabieram się do roboty. Tutaj właśnie o, w tych worach sobie nawiozłam ścinków drzewnych, co dostałam od ogrodników. I zaraz się zabieram tutaj za te ścieżki. I mam nadzieję, że będzie ładnie. To na razie, pa.